Hej, cześć, jestem Haksiu, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj pokażę wam kolejne trzy sposoby, jak zwiększyć aktywność na swoim serwerze Discord. Robię ten odcinek, ponieważ prosiliście mnie o to, no i też zostawiliście masę łapeczek w górę, za co wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Em, No ale co, bez zbędnego przedłużania stawcie tylko subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby też nie pominąć kolejnych filmów. Lecimy po sześć tysięcy do końca tego miesiąca, już zostało niewiele, bo chyba już pięćdziesiąt tylko zostało. No i co, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc okej, na samym początku wybaczcie mi, ale ten filmik nagrywam, że tak powiem, na spontanie, jakby nie przygotowywałem się do niego. E, Pierwszą rzeczą, która może zwiększyć waszą aktywność, e, znaczy waszą, użytkowników na serwerze, jest, do, jest ogólnie zrobienie systemu leveli i że na przykład za wbicie przykładowo pięćdziesiątego levelu otrzyma użytkownik jakąś specjalną nagrodę, typu jakąś unikatową rangę, coś takiego. Na moim serwerze Discord Haxa e, zrobiliśmy coś takiego, e, system leveli cały i odkąd to zrobiłem, to o wiele większa aktywność jest na serwerze, może nie jest jakaś super, ale jest o wiele większa, więc wydaje mi się, że jeżeli ktoś chciałby właśnie, szuka jakiegokolwiek sposobu, żeby bardziej mieć aktywny serwer, to wydaje mi się, że bot system e, leveli zrobić e, i będzie oczywiście jak najlepiej. Druga rzecz, no może nie tyle rzecz, bo jest powiązana trochę z pierwszą, jeżeli macie system leveli, ale nadal nikt nie pisze, to weźcie, zróbcie, że na przykład, y, że konkurs na przykład na, no nie wiem, przykładowo na serwer Discord, bo to zrobicie mu na przykład, no i żeby wziąć udział w tym konkursie, musi, mu-, musi osoba wbić trzeci level. Nie pamiętam naprawdę, czy mówiłem to w pierwszym odcinku, jeżeli mówiłem, wybaczcie mi bardzo. E, no i wydaje mi się, że po takim czymś, jeżeli będzie oczywiście nagroda dobra, to ludzie zaczną pisać po to, żeby wbić level, więc wydaje mi się, że jak najbardziej ok. No i lecimy do trzeciego sposobu. Trzeci sposób na zrobienie, że tak powiem, aktywności na swoim serwerze jest to po prostu zrobienie ekonomii. Ekonomia, wydaje się, że to jest tylko ekonomia i tylko się pisze komendy do bota, ale tak naprawdę ekonomia bardzo dużą aktywność powoduje, szczególnie jeżeli będzie to urozmaicona ekonomia, czyli jakiś sklep duży i tak dalej. Bardzo to dużo daje, więc polecam to zrobić. Nawet może tak, nie tyle, że mały, bo jeżeli chcecie, żeby to było aktywne, żeby to w-, zrobiło jakąkolwiek aktywność, musicie dużą ekonomię zrobić. Rozwiniętą, najlepiej im więcej tam będzie komend wszystkich użytych, tym lepiej. E, No, ja tak przynajmniej zauważyłem, że na kanale z komendami do, do ekonomii jest o wiele większa aktywność niż na moim czacie ogólnym, więc wydaje mi się, że jest to idealne, jeżeli jeszcze po-, połączyć, że tak powiem, ekonomię z pisaniem, że na przykład za pisanie, nie wiem, stu wiadomości otrzymacie przykładowo sto monet do ekonomii, to już w ogóle będzie aktywność. Przynajmniej tak mi się wydaje, no u mnie to tak działa. Nie wiem, jak u was to będzie działać, w każdym razie no to był właśnie trzeci sposób, więc spróbujcie, użyjcie, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Jeżeli do, jeżeli będzie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, postaram się ogarnąć kolejny, e, kolejne trzy sposoby. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!